Duch Prawdy. Dzięki Bogu za Syna i za to wspaniałe wydarzenie, że Bóg w Synu przyszedł na tę ziemię. Warunkiem jest posłusznym Bogu być. Wtedy Ojciec z Synem zamieszka w sercu mym. Święty Bóg chce mieć z Tobą społeczność. Co za wyniosłość, co za szczęście. Gdzie dwóch lub trzech, On jest pośród nas. Jak Go przywitasz? Jaki jest Twój stan? Myśmy świątynią Boga żywego. Nic wspólnego z ciemnością mieć nie możemy. Jezus to jest jedyne miejsce i szczęście, dlatego nieczystego się nie dotykajmy już więcej. On posłał jednego Syna, abyśmy problemów nie mieli i tylko jednego Syna słuchać się chcemy, aby na dom Boga się budować według jednego konstruktora, naszego Boga. Chrystus w nas, nadzieja chwały. Czy dalej po swojemu chcesz robić, lekceważyć? Nie spóźnij się, by to wszystko naprawić, bo po śmierci już koniec, jesteś przegrany. Ustąp, uniż przed Bogiem się, bo On posłał Pocieszyciela, by przyszedł. Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, bo go nie zna i widzieć nie może. Jak bardzo potrzebujemy, by Bóg był z nami, ale my musimy być w Chrystusie schowani. On uzdrawiał, wskrzeszał, demony wyganiał, bo Bóg zawsze był z Nim, bo Jezus Ojcu był poddany. Posłuszeństwa musimy się jak Jezus nauczyć, który doświadczony był we wszystkim. Wszystko, co przeżywamy, próbą jest, by w nas wypalić, co złego w nas znajduje się. Bądź w jednym jarzmie z wodzem i za nim idź. Im bardziej będziesz uniżony, on cię wywyższy. Dbaj o czystość swojej szaty weselnej. To są sprawiedliwe uczynki świętych. Zacznijmy słuchać, co mówi Jezus do nas. Walczmy o to, szukajmy i chciejmy się poddawać. Być jedno, budować dla chwały jednego Boga. Porzucać bunt, zło. Jezu, od tego nas zachowaj.
Jezus wszystkiego pierwszy doznawał, dlatego mówi do ciebie, byś szedł Jego śladem. U Niego spracowany odpoczynek znajdzie, On tylko samym dobrym pokarmem cię nakarmi.